Dzień dobry, z tej strony oski25. Dzisiaj będziemy grać w Minecrafta z moim bratem. Na naszej serii.
Dzień dobry. Nasza seria wioska. Ty zrób drugie łóżko. To daj mi chociaż dwie wełny. Żebym ja sobie zrobił łóżko.
Chcesz wełny? To masz.
To dawaj. Dobra.
I weź do tego, do pieca. Weź. Do pieca weź tego.
Co?
Węgiel. Bo ukradłeś mi go, nie żartuję.
Czekaj, łóżko. No i będzie tu, będzie wąchał mi stopy.
No chyba nie.
No nie żartuję. No i węgiel będzie. Dobra. Dałem.
Idź kopać ten drewno.
O, tutaj. Kurde no. Noc się robi? Chyba ja.
Teraz ta brzydka pogoda też mi się tak...
Nie, bo zachód słońca jest.
Ale co?
No, zachód słońca. Teraz wykopię tam, gdzie kopalnia sobie ten.
No zachód. Masz rację, jest zachód.
Dobra. Trochę wykopałem tam, gdzie kopalnia tego. Kamienia.
I pozdrawiam dzisiaj Marcela Tydę, mojego kolegę z klasy, bo też ogląda Minecrafta i fajnie.
Crafting. Nie crafting, sorry. Wziąłem trzy kurczaki, czy te kurczaki co były? Dwa chyba. No i wstawiłem mięso od barana.
No mamy tego dużo mięsa. Marcel, nie wiem, czy on ogląda, czy nie. Czy będzie oglądał, czy nie.
Właśnie, ja go też pozdrawiam.
A ja jeszcze pozdrawiam Nikodema, to się wbija.
Co to? Co to było?
Puk, puk, coś tam zrobił.
Jezu! Idź, wieśniaku.
No, jeszcze pozdrawiam Nikodema Tuptanowskiego, który też patrzy na moją...
Idź spać. Też kolegę
Aha, dobra, idziemy spać. Patrzy na moją... Czemu ja nie mogę?
Serio.
No, nie mogę. Chyba muszę inaczej ustawić łóżko, bo czasem tak jest, że muszę jakoś inaczej ułożyć łóżko. Na przykład może.
To podnieś nogę.
Dobra, mam. Wiem.
Co?
Idź kopać drewno. Ja wiesz, że już tak jest na... Jezu!
Kultury, mały zombiaku!
Ach, trzaska! Tymi drzwiami. Mały.
Ja go nie zauważyłem, a później wbiegł mały zombiak. Tak patrzę, nikogo nie ma, a później tak wbiega.
I oczywiście jak ktoś chce być pozdrowiony, to wystarczy, żeby napisał komentarz. Zwykły komentarz. Też ktoś mi napisał komentarz. Jakiś chyba Anglik, bo po angielsku coś. Pozdrawiam.
Ale cię ogląda? Anglik napisał to. Anglik cię ogląda. A skąd on może wiedzieć, czy to jest w ogóle polski? A może to jest Polak?
Aha.
A napisał po Angliku.
Nie wiadomo. Co tutaj się stało? Jezu, co ja robię? Bagi, bagi, bagi. Dobra. No ogarnij się, bagu.
Dobra.
Możemy też dzisiaj z Hubertem nagrać. Dzisiaj będzie taki nasz dzień hubertowy. Będziemy nagrywać jeszcze z Hubertem z te strzelanki. Hubert, zagramy sobie, nie?
A my na pewno będziemy przeciwko siebie.
Albo też, no nie wiadomo. Najważniejsze, że razem.
No dobra. Albo możemy nie być na tych samych serwach.
Będziemy.
O Jezu, ile żarcia. 11 steków. 10 steków, a teraz sobie ziemniaka zjem. No ziemniaka. Bart, musimy robić domek. Ty kopiesz drewno, nie?
Co?
Kopiesz drewno? Hubert.
Tak.
No, to dobrze.
Tylko tu jest drzewo grzybowe, no i też to wykopałem. Białe drewno też. Brzozowe.
Też idę sobie trochę kopać. A wiesz, że ta wioska już jest opuszczona? Już nikogo nie ma w tej? Było w pip tych wieśniaków, a teraz tylko my jesteśmy. No i dobrze. No ale smutno trochę, nie? Tak.
Nie no, przy mnie jest jakiś wieśniak, bo...
Ja? No to jakieś...
No chyba gdzieś przy mnie, bo mi tu mruczy. O no. Dzień dobry.
Nie zabiję go. Jest samotny.
To ej, opuścili wioskę, bo może to robią nową.
Żartujesz?
Nie, że może, mówię.
No może właśnie opuścili, bo my ten...
A on o tym nie wiedział.
Że my właśnie...
No psujemy.
No...
No i grzyby zepsuliśmy, to ogródek. I to smutne.
No.
Ja myślę, że...
Naprawdę mi trochę smutno tych żartów.
No. A wiesz, jak zrobię wróć.
Wszystko zasadzamy od nowa.
A wiesz, ja... Czemu?
No wróć, stary, do wioski. Smutno nam bez ciebie. Koleś. Chcesz? Poczekaj, dam ci trochę.
Będziesz... Dwóch jest! Dwóch wieśniaków.
No opuścili wioskę, no idź do tej wioski. Dam ci coś, okej?
Ej, tu są.
Proszę, możesz zjeść surowego ziemniaka.
Trzy. Dobra, tu jest jeszcze.
Nie, to nie. Jest dzisiaj smutny odcinek. No stary, no weź do tej wioski!
Tu jest jeszcze. Dobra, w dupie z nimi. Za ukaranie, że nie chcą pomocy, to jak zbuduję nową wioskę na przykład, to też tam przyjdziemy.
<laughs> Żebyś wiedział.
Wiesz. I nie zabijemy tylko tak jakby, nie zniszczymy tylko ich ogródków, nie okradniemy tylko ich.
Zniszczymy wszystko.
No, podpalimy.
TNT.
Nie, podpalimy ich domki i ich zabijemy. Nie, nie, tak żeby marudzili. I też ich zabijemy.
Nie, niech się sami w ogniu zabiją. Jak ja mam 13 kurde skór. Ja wolę. Bym sobie zrobił klatę, ale nie. Bo przecież klata to tam nie jest potrzebna.
Jak?
No jak nie? No klata.
Najlepiej ochrania.
No tak, ale klata ze skóry przecież jest taki tak nie wykopany żelazo.
Tak, ze skóry to nigdy nie robię.
Wracaj do tej wioski!
Dobra, w dupie z nimi, niech sobie sami radzą. Trudno już. No, wrócił.
Jo.
Lekko? No jesteś przy domku, nie widzisz? Dostał z miecza.
Zginął.
No. Bo ktoś tu, nie powiem kto, musiał go ciągle uderzyć. Ile ja jeszcze mam siekier? Tą tylko? Z kamienia tylko tam.
Naprawdę mi ich żal.
No wiesz.
A mi bardziej. A tam nie przejmujmy się. <laughs> Ale mi smutno. Będę płakał. Przynieś jakiś węgiel.
Robili ogródki?
Nie. Przyjdą może jeszcze. To jest nasza wioska. Przejęliśmy ją, każdy walczy o siebie. Kurde, tutaj dwóch, kurde, tych.
Jo, a oni tam przyjdą z diamentowymi tymi mieczami, zbrojami.
Jo.
A my ich zabijemy.
No tak, nawet, bo oni są słabo biją.
No i będziemy mieli diamentowe rzeczy.
No tak.
I konie z diamentowymi zbrojami.
O. No a masz jakiś...
I ulepszone jeszcze te rzeczy.
Teraz tak, dawaj drewno, nie przerabiaj drewna, nie przerabiaj drewna, daj mi drewno, daj mi drewno.
64, 11.
No to daj mi te 11.
No i resztę przerabiamy.
Teraz.
Resztę przerabiam.
Tak, o kurde. I zrobię węgiel z tego, żeby tam trochę wejść do tej kopalni. Tylko dawaj coś do pieca, dawaj coś do pieca. Bo mały jest piec, dawaj coś do pieca.
Aha, że to!
O, tak, jakiś ten.
7 jeszcze. 7.
No daj coś do pieca.
Dobra,
Nie wystarczy.
Wystarczy, bo to na opale to mniej się traci.
Co?
Jak masz coś na opał, to mniej się traci.
No patrz, 13, 17. I co wygra, co nie. No to już jest 12, patrz jak szybko kończy się. Teraz jest 14, 15, 16. Albo Hubert wkłada.
Jak mogłeś się nie skapnąć?
Myślałem, że masz jakiś banan. Daj mi węgiel trochę, raczej tego, patyka, albo tego. Chociaż daj drewno, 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 no fajnie. Też nie trafię. Bo Hubert mi się tu kurde chwali, że umie klękać. <laughs> Dziękuję za ukłon.
A ty mnie...
Nie, na razie nie.
Oskar,
Co?
popatrz się na mnie.
Czekaj. Poczekaj, kurde, no tylko 3. Na razie. No Jezu, jaki diabeł.
<laughs> Ciągle ty kucam.
No weź. Ogar, dziecko. Ja idę coś po węgiel. Daj mi kilo, daj mi kilo. O, sorry. Niechcąco.
Nie żartuję.
Zachód się robi. Daj mi węgiel. Czy kilo, kilo, kilo.
Wiem, że tam się robi noc.
I spać. Oj, sorry. Czemu ty podchodzi? Lepiej coś zjedz.
Czemu mam wszystkie?
Ja też.
Tylko serduszko. Ale spanie mi dało serduszko. Dziękuję, dziękuję.
Jo!
No.
A no tak pomogło ci się przeregenerować.
A no to daję.
Bo się... Nie, w Antykrafcie pamiętasz dodawało.
Tak, to też dodaję.
Nie, tu nie dodaję.
Czemu nie dodało?
Nie dodało, na pewno się zaregenerowało na tym.
Znowu. Idziemy do kopy?
No, coś tam, ale tylko po węgiel tam. No, jak będzie coś lepszego, no to też, ale...
Wszystko tu zostawić.
O, i tu, widzisz, patrz.
Oprócz węgla to bierzemy tu.
Patrz. Nie widzisz.
Dobra, to... A ja idę dopiero tam.
Taka mała.
Chłopaku, ja dopiero tam.
Jest mała. Ja biorę żelazo.
To trzeba się trochę w dół.
Wiem. Albo do innej.
Już będzie wiadomo. O, tu jest ten.
No węgiel, najważniejsze. Zniszcz pochodnie.
No ale ja tu wykopuję też. O Jezu!
Co?
No to gówno zapadające się.
Wykop po drodze pochodnie. Ja idę do tej bardzo głębokiej kopalni. Łop.
Wow!
O! Tu nie jest głęboka, ale tu jest węgiel. Ile węgla? No głęboka jest. O jest.
Jezu! Tu by się przydała łopata, kurde!
Ała. Hubert, ratuj.
O, mam takie coś na zapalniczkę.
Jezu, jak się przestraszyłem.
Mam takie coś jedno na zapalniczkę.
No fajnie.
To nasz plan się uda.
Mhm, bo znalazłem wielką, wielgachną kopalnię.
Podpalimy im te budy. A będziesz nagrywała, co?
Czy ja nagrywam?
No ale później, jak będziemy podpalać ich domki.
Nie wiem. Ale to duże, Jezu. Weź mi pomóż.
Ludzie!
No pomóż mi w tej takiej kopalni. Ja ci twój nick widzę.
Dobra, idę. Dawać mi pochodnie! Ale ciemno.
Ja mam pochodnie.
Jezu! Ciemno jak w dupie u
To do której ty wlazłeś?
No ja jeszcze tam w tamtej byłam. Tyle kilofa, skończyłem wszystkie gówna. Naprawdę? Gdzie jest to? Tam. To tam, jak będzie kopalnia, to
Są dwa wejścia do tej kopalni. Powinieneś wejść.
no ty węgla nie wykopuję.
Wykopuję czy teraz węgiel?
No to co, na początku?
No tak, bo tam musiałam trochę dalej pójść. Siema, Hubert. Bo wiesz czemu? Bo by mnie zjedli. Głównie po to przyszłem, po węgiel. O, dzięki za level. Hubert się męczy, a ja level biorę. 9. level.
Się nie męczę, bo przyciskanie palca leciutko to mi się takiego.
Ale kończenie kilofa tak.
Wow!
Oczywiście jeśli chcecie więcej, możecie zostawić łapkę w górę, dać znać w komentarzu pod filmem lub po prostu dać subskrypcję.
Proszę Państwa, jest... Au!
A weź, jak się przestraszyłem. Chodź za mną.
Co tam było tam, tam?
Nie toperz. Jest pip nie toperze.
Ty korzysta kopalni.
No żebyś wiedział. Jezu, jakie głęboko.
No to fajnie, nie?
No tak, wiem.
O, ty żelazo.
No i węgiel.
Żelazo opuściłeś.
No i co, bo ja tutaj muszę iść dalej i potem będę wykopywał. To już się skończyło. Ja tu kopię, ty idź dalej trochę. Postawiłem na węgiel, wiem.
Dalej jest nic.
Wiem, ale też jest węgiel.
To trzeba się tylko na dół kopnąć.
No ale nie teraz.
Czemu?
No teraz przyszliśmy tu głównie po węgiel jakiś.
Tylko?
No nie tylko, jak zobaczymy coś, to chyba to wykupujemy, no ale ogólnie tylko po węgiel, żeby mieć tam na te pochodnie.
A.
Bo mamy mało pochodni, mam tylko 5 pochodni jeszcze.
Łe.
Co łe?
No łe, że 5 pochodni wyrzuciłem.
Nie mów tak łe. Tak cyganka jedna mówi.
Czemu? Nie no, ja żartuję, nie? Ja żartuję.
Oczywiście nie mam nic do cyganów, cygani ludzie są.
A jak ogląda to jeden?
He?
A jak ogląda to jeden?
Powiedziałem, że nic do cyganów nie mam. Cygani czasem są fajni, a czasem nie. To zależy.
Od każdego zależy.
Już 20 minut jest. Co to tak szybko? Zaraz powiedzą mi, że jest 16.
No to kończ.
Bo jest 17 prawie.
To kończ. Filmik. Dobra?
No jeszcze nie.
Nagrywamy drugi. Oskar, ratuj mnie, nie mam miejsca w tym.
No już.
A tu jest pełno węgla. Czekaj szybko, skrzynka, skrzynka.
Ja idę.
Craftinga nie mamy? A ty też mamy crafting.
Wziąłem już to.
No to po co ja robiłem skrzynkę?
Nie wiem.
Teraz niech ona tu sobie leży.
Dobra, Hubert, ty dajesz. Idziemy stąd.
No i patrz, no i... W dupie.
Nie, ja już Hubert nie nagrywam.
Węgiel.
Ja już nie nagrywam potem na Minecrafta, bo już za dużo tego Minecrafta. Ja też mam obowiązkowe inne serie. Ja jeszcze będę nagrywał dzisiaj Minecrafta.
Oskar, gdzie jest wyjście?
No tu. Idź jakąś drogą idź.
Czekaj, bo tu...
Drogą jest wyjście. O jajko, fajnie.
Wow.
Po co jest jajko ogólnie w Minecrafcie?
No żeby można stworzyć kury.
No i zobaczymy, czy się stworzy. Nie stworzyła.
Nie zapier.
No wiem. Chyba, no, robiłem tylko. O kurde. Jeszcze wleciałem tu.
Ja nie wiem, jak z tej kopalni się wychodzi. A ty już nagrywasz jeszcze?
No.
Ej, a ile jest minut?
23 zaraz.
No to już będzie filmik zbyt długi.
Nie będzie, bo ja raz nagrałem 28. Cześć.
No to zależy, a może być.
Więc dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, oczywiście łapkujcie, trzymajcie się. Trzy łapki w górę, następny odcinek, pamiętajcie.
Łapkujcie, łapkujcie, łapkujcie.
Trzymajcie się. Cześć!